Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bany. W dzisiejszej mistrzowskiej bitwie mamy gracza Hop999 z klanu GG na AMX 1390. Dość ostatnio rzadko spotykane są powtórki na tym czołgu, także wybrałem ją. Jeśli chodzi o jego ustawienie, to 12 zwykłych pocisków, 24 pociski premium, 0 odłamkowo burzących, mały zestaw naprawczy, mała apteczka i do tego automatyczna gaśnica. Jedzie w sposób niespotykany jak na lekki czołg, czyli do miasta, tam gdzie spotykają się ciężkie czołgi, mimo że jest załadowany, za chwilę będzie załadowany 6 pociskami premium, może to nie wystarczyć. Warto jeszcze wspomnieć, że gra w plutonie Sabo XD z klanu XG, który prowadzi AMX-a 50-120, również czołg z bębnem z 4 pociskami, także w dwójkę są w stanie w krótkim czasie zadać bardzo dużą ilość obrażeń, ale później przez około 40 sekund będą kompletnie bezbronni. Również świetne losowanie jak na AMX 1390, ponieważ tylko i wyłącznie 3 czołgi 9 poziomu w drużynie przeciwnej. To samo w jego drużynie, ale to nie jest już tak ważne. W tym momencie Sabo XD otrzymuje dość poważne obrażenia, wyjeżdża na niego jeszcze 110, która w tym momencie, jeśli nie popełni jakiegoś fatalnego błędu, zostanie unicestwiona. Tak, dokładnie została odesłana do garażu. 1021 obrażeń już zadanych i w tym momencie przeładowuje. Także Spybot 666, który prowadzi ISA trzeciego, już powinien w niego wjeżdżać i w tym momencie bitwa by się zakończyła, jednak tego nie zrobił i możemy spokojnie oglądać dalej. Bitwa jak zwykle, jak na dębinę, bardzo dynamiczna, już jest 2 do 4, także przegrywają. Zobaczmy, co będzie działo się dalej. Jest w stanie wykończyć tego ISA trzeciego na jeden magazynek, zaraz skończy przeładowanie i znów zacznie robić różnicę. Jak widzimy, Sabo XD zbyt długo w tej bitwie nie pograł. W zasadzie można powiedzieć, że mistrz jednego magazynka wystrzelił jeden magazynek i został odesłany do garażu. Nasz bohater czeka aż wystrzeli IS-3. W tym momencie podjął decyzję, że będzie flankował obok wraku 110. Pierwszy strzał nietrafiony, drugi już z powodzeniem, trzeci również tutaj trzeba uważać na pancerz warstwowy ISA, właśnie najlepiej jest strzelać w kółko. 217, także w tym momencie po raz kolejny, kolejny przeciwnik odesłany do garażu, już mamy dwóch zabitych przeciwników, 2085 obrażeń tutaj Plutonowi piszą między sobą, jest 4 do 6, także wynik zmienia się bardzo równo w momencie, kiedy przeciwnicy wykończą czołg któryś z drużyny Czopa, ci odwdzięczają się tym samym. Już nieaktualne 4 do 8, także powiedziałbym, że sytuacja robi się bardzo niewesoła. Mamy tutaj jak Pantera, jest jeszcze Skorpion, niestety kończy przeładowanie dopiero w tym momencie. Jest szansa na oddanie strzału, udało się, zwróćcie uwagę, jak bardzo rozchodzi się celownik. Tutaj trzeba być bardzo uważnym i mieć troszkę czasu, żeby wycelować. Totalnie ignorowany przez niszczyciele, może nie przez tą T-30, którą przez chwilę widzieliśmy w tle, jest 6 do 9, już nie ma artylerii, także w zasadzie można by powiedzieć po zawodach już odejść od klawiatury, ale nasz bohater tego nie zrobił. Zabił trzech, zadał 2898 obrażeń. Gdyby ta bitwa skończyła się w tym momencie, już moim zdaniem byłaby bardzo udaną bitwą, ale zapewniam Was, że to jeszcze nie koniec. Jemu zostaje 205 punktów życia, także w zasadzie jest na jeden strzał od wszystkiego oprócz Lighta. Light może go trafić jeszcze raz. Mamy T30, czyli 9-poziomowy niszczyciel czołgów, którego średnie obrażenia wynoszą 750, także gdyby trafił w cokolwiek, co stoi w tej drużynie, byłoby dla niego po zawodach. Niestety został podświetlony AMX 1390, także musi odczekać. Tutaj po raz kolejny ma bardzo dużo szczęście, ponieważ trzy artylerie w przeciwnej drużynie ani myślą strzelać w niego. Nie wiedzą, co nastąpi, tak? Pojawia się po raz kolejny jak Pantera. Być może się uda. Niestety pocisk zrykoszetował zbyt mało penetracji, żeby się tutaj wbić. AMX 12T po raz kolejny sygnalizuje, żeby strzelać w Panterę. Niestety tak się nie dzieje. Tutaj w tym momencie już trzeba zacząć oszczędzać amunicję. 8 do 9, czyli całkiem, całkiem ok.
Niewidzialna przeszkoda, która za chwilę zostanie ominięta. Bardzo kombinuję tutaj, jeśli będziecie mieli okazję grać tym czołgiem, to warto właśnie zwrócić uwagę, żeby w takich sytuacjach podjeżdżać tyłem. Nie musimy wtedy zawracać, kiedy zostaniemy wykryci. Jest strzał w kółko, być może został postawiony na gąsce. Nie, nie został. Może spokojnie strzelać po raz kolejny. Jeszcze ma jeden strzał. 231 punktów życia zostało T30, także dość pechowo. Mamy kolejne przeładowanie 35 sekund, także jest okazja na zmianę pozycji, na podjazd zupełnie z innej strony. Tutaj z tą T30 z boku nie będzie miał żadnego problemu. Jeśli miałby się wbić od przodu, już pojawiłby się na pewno problem. Dalej trzech zabitych, 3903 obrażeń, także moim zdaniem to już jest rewelacyjny wynik. Zostało jeszcze dwóch, czterech, sześciu przeciwników na dwa czołgi ciężkie i dwa czołgi lekkie. Tutaj mamy T34 i ISA 3. Na minimapie widać T55A drużyny przeciwnej, który tam pewnie męczy ISA trzeciego, szczególnie że ma jeszcze 1252 punktów życia, także jest w stanie zmienić losy tej bitwy. Zakończyło się ładowanie bębna z amunicją, także jest okazja uderzyć. Mamy tutaj T30 i T71, także przy dobrym wyjeździe może z lewej strony byłoby dobrym pomysłem. Jest niestety załadowany zwykłą amunicją, ponieważ amunicja premium się skończyła. Mamy T71, pierwszy przestrzelony strzał, drugi już trafiony. Zostaje mu 156 punktów życia. T30 strzela, także mamy 16-17 sekund, żeby wycelować i wykończyć. Tu jest to, co mówiłem, że z przodu może być problem. Na szczęście było wystarczająco dużo czasu, żeby... O, i arty party. Przyjęcie art. Wszystkie trzy strzelały w naszego AMX-a 1390. Żadna nie trafiła z tych lepszych informacji. Jest w stanie załatwić wszystkie trzy artylerie jednym magazynkiem, także warto w tym momencie przeładować. Warto chwilę zaczekać i myślę, że pojechać po nie. Tutaj mamy jeszcze to T55A, które wykończyło nasz lekki czołg. No w zasadzie już obydwa czołgi zajmują się T55A, czyli czołgiem, który otrzymuje się za misje osobiste trzeciego poziomu. Pierwszy strzał chybiony. Jest, udało się. Zostaje sam na trzy artylerie. Tutaj dużo szczęścia, ponieważ Zwykła amunicja, on był tyłem i udało się go załatwić. Jeśli teraz zabije wszystkich, będzie medal Radleya Waltersa, także patrzmy i no w tym momencie myślę podziwiajmy 4318 obrażeń, 6 zabitych przeciwników, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Znów trzeba przeładować, ma jeszcze około 10 sekund przeładowania i myślę, że będzie załatwiał tę artylerię na raty. Mamy GW Tigera, który będzie miał 550 HP, Su-14-2, który będzie miał w granicach 400 i M12 również, także tylko przy idealnych losowaniach uda się wykończyć wszystkie trzy jednym magazynkiem. Zwróćcie uwagę, że po wystrzeleniu tego magazynku zostaną mu tylko i wyłącznie dwa złote pociski i z trzeci pisze, że ma 1% nadziei w nim i teraz się poprawia, że 100%. W zasadzie patrząc na wynik 6 zabitych, no obrażeń nie widzi, jest ich 4300, to można z powodzeniem założyć, że spokojnie wykończy tę artylerię. Jednak warto zwrócić uwagę, że zostało mu 143 punkty życia, także nawet splash na granicy zasięgu odsyła go do garażu. Artylerie od jakiegoś czasu zrobiły się troszkę celniejsze, jeśli chodzi o strzelanie do zbliżających się lekkich czołgów bądź jakiegokolwiek innego przeciwnika. Kiedyś pamiętam, po prostu wpadało się tam, gdzie artyleria stała i kończyło. Mamy Su-14, które w tym momencie otrzymuje pierwszy strzał. Drugi strzał nie został trafiony, on został wykryty także, powiedziałbym, w nogi, tak? Albo chodu. Ma jeszcze 4 pociski. Artylerie niestety będą odwrócone w tamtą stronę. Co więcej, mógł poczekać, kiedy zniknie, kiedy zostanie... Nie będzie go widać, wtedy mógłby spokojnie z powodzeniem zmienić pozycję i nie byłoby zagrożenia, że go trafią. Podjeżdża od innej strony i tu artylerię już mogą się go spodziewać. Zwróćcie uwagę, idealnie artyleria wycelowana na szczęście nie trafiła. Tutaj podjął bardzo duże ryzyko. Jest, udało się zabić siódmego przeciwnika. Zostają dwie artylerie. Jemu zostaje jeden pocisk. Tutaj Su-14-2 jest na jeden strzał, a na drugą artylerię, czyli na M12 będzie potrzebował dwóch strzałów, także jeśli mu się to uda, będziemy mieli medal Fadina, czyli za zabicie ostatniego przeciwnika ostatnim pociskiem. Tutaj nie miał zamiaru podejmować tego ryzyka, ale mimowolnie będzie musiał. Ogląda się wiele powtórek z Fadinem, kiedy Gracz, widząc już, że musi zadać na przykład 50 obrażeń, 300 obrażeń, zależnie od tego, od jego średniego damage'u, strzela, dopóki nie wystrzela wszystkich pestek oprócz jednej i tą jedną zadaje decydujące obrażenia. No to jest taki troszkę Fadin, powiedziałbym, oszukiwany, tak? Tutaj nie będzie takiej sytuacji, wyjdzie mimowolnie albo i nie wyjdzie. 5000 obrażeń, 7 przeciwników zabitych, Su-12 kompletnie nie trafia, od razu oddał strzał, no i musimy poczekać na załadowanie ostatnich dwóch pocisków. M12, jak każda amerykańska artyleria, jeśli nie trafi, może tak, są mniejsze szanse, że trafi niż na przykład w niemieckiej czy radzieckiej, ale jak trafi, to naprawdę sieje spustoszenie, taki trochę pijany bokser, tak? Jak nie trafi, jest ok, ale jak trafi, to jest po zawodach. AMX 50 120, którym grał Sabo, pomaga, zostają 2 minuty bitwy. Pojedynek 1 na 1, właśnie zakończyło się przeładowanie bębna, także jeśli uda się wykryć, to powinna być już formalność. Tutaj musi wycelować 3 razy i strzelić raz tak naprawdę, ponieważ po tych dwóch pociskach zostanie mu tylko i wyłącznie taranowanie, a tego taranowania AMX 1390 również by nie przeżył. Mielibyśmy remis, jest artyleria, pierwszy strzał dosięgnął celu i drugi, zwróćcie uwagę, jak dokładnie celowany też. Jeśli chodzi o liczby, to oczywiście odznaka As Pancerny za tą bitwę, Ręka Boga, Brutal, Pojedynkowicz i Ogień Skuteczny, medal Fadina, czyli ten medal za zabicie ostatniego przeciwnika ostatnim pociskiem, Radley Walters, medal Pasucciego, duży kaliber i specjalista. Jeśli chodzi o szczegóły, 36 pocisków wystrzelonych, 31 dosięgnęło celu i 27 zadało obrażeń.